Że jeden starszy pan po Mikołaju przyszedł, był strasznie zdenerwowany i mówił, że źle go święty Mikołaj zrozumiał. I dzieciom tłumaczyłem tak, że ten pan napisał list do świętego Mikołaja, że chce pod choinką samochód. I moi drodzy, przyszedł wiatr i choinkę zwalił mu na auto. Także, moi drodzy, nie najważniejsze są prezenty, bo te prezenty czasami są fikuśne. Najważniejsze jest towarzystwo, że mamy otwarte serca. I drugi pan opowiadał też mi, mówi, proszę księdza, wnuczek przyszedł taki ze średniej szkoły, jak nasza młodzież, i mówi mu, dziadek, napisałem list do świętego Mikołaja. Mówi, to super, ale na papierze ściernym. Dlaczego? Bo Mikołaj chyba go nie przeczytał, tylko nie powiem, co zrobił i nie przyniósł mi takich prezentów. Także, moi drodzy, nie najważniejsze są prezenty. Nie najważniejsze są te różne upominki, tylko najważniejsza jest, moi drodzy, życzliwość. Ksiądz proboszcz na rekolekcjach, mówiłem to na kazaniu, dzisiaj mówił o wspólnocie. Wspólnota to nie jest zadaniowość, tylko relacyjność. Bo jakby nam do wiader narzucali tego jedzenia, aby nam tak ładnie nie nosili z uśmiechem, no to co byśmy się jak prosiaczki rzucili? A tu dziewczyny podchodzą do panów, panowie od razu elegancko uśmiechnięci, panie starsze też się patrzą na tych młodych chłopaków. Tabletek nie trzeba brać, prawda? Od razu lepiej. Ja przepraszam wszystkich starszych panów, którzy tu są, ale moi drodzy, jak idziesz do lekarza, to dziadek zawsze narzeka. Ale jak ja idę, wiecie, do chaty polskiej po bułki rano czy po chleb, to im młodsza dziewczyna, a starszy dziadek, to głowa mu tak chodzi. Najlepsza rehabilitacja dla takich, co nie? Nie wiem, czy wy żeście zauważyli to. Także, moi drodzy, najważniejsi są ludzie. Najważniejsi jesteście wy. I ja tutaj z księdzem proboszczem, z księdzem Eugeniuszem dziękuję za serce. Ja dzisiaj dostałem najpiękniejsze życzenia od jednej osoby z was. Mówię, że ksiądz jak tu przyszedł, to taki lichutki, a teraz to ksiądz wygląda. A ja myślałem, że ja tu przyszedłem nie taki lichutki. I moi drodzy, ostatnio nawet byłem i kupiłem płyn do tłuszczu. Taki, wiecie, odtłuszczający. Wykąpałem się i Holender nie schudł.
Także nie wierzcie wszystkim reklamom tak samo. Ale wierzmy w dobro, w miłość, w takie podstawowe rzeczy. Bo to jest najważniejsze. I moi drodzy, ja patrząc na was, to ja sobie tak wyobrażam moją emeryturę. Zadowolony, uśmiechnięty, złote jakieś tam bibeloty, wyperfumowany, wyfryzowany, fale Dunaju, trwała ondulacja. I to jest najpiękniejsze. Także moi drodzy, ja wiem, że ja się opiekowałem babcią, miała 95 lat. Do końca była świadoma, a wiecie, jak umiała pieniądze liczyć? <laughs> Kurde, nie wiem, czy wy się znacie na pieniądzach, a jak ona umiała liczyć pieniądze. Ale moi drodzy, ona była zawsze uśmiechnięta, zawsze dawała dobre rady, co nie? I ja zawsze mówiłem, Boże, skąd? I jak umarła, to dopiero mówię, skąd ona była taka stara, taka mądra. Także ja tutaj niektórym chodząc między stołami mówię, dobrze, że pani ma krótką smycz do mnie, bo pani zawsze... Mówi, nie księże, ja księdzu nie grożę, tylko się uśmiecham, jak do komunii chodzę. Ja mówię, całe szczęście. Także moi drodzy, to jest najważniejsze, wiecie, że jesteście wy, bo my księża, no co my byśmy byli, no. Jak w Muppet Show, wiecie jak w Muppet Show było. Każdy siedział i komentował tylko. A jak mamy was, to żyć się chce. Także, moi drodzy, jesteście wspaniali, cudowni. Ta młodzież, która dzisiaj młodzież jest przyszłością narodu. Jest taki ojciec, którego pół Polski kocha, pół nienawidzi. Mówi tak, jak ktoś myśli rok do przodu, to sieje zboże. Jak myśli na 30 lat, to sadzi krzewy. A jak myśli na co najmniej 50 lat, to uczy polską młodzież. Zobaczcie, jaki Stiena pięknie ich uczy pomagania innym, za free, za darmo, Caritas. To jest brawa dla młodych. Chodźcie z kuchni, zostawcie papierosa, czy tam co tam, czy kieliszek, jak to mówią, to nieważne. Kiedyś jestem u takiej pani, mówię, Krysia, postawisz coś, ona mówi, nic się nie przewróciło, nic nie stawiam, proszę księdza. Także postawcie na razie, co tam macie w ręku, odłóżcie i chodźcie. Alleluja i do przodu, chodźcie, chodźcie, nie wstydźcie się. Brawa dla nich.
Gra i śpiewa zespół Mewa, gra i tańczy zespół z Komańczy. Zaraz tutaj nasz DJ coś im puści, bo moi drodzy, zobacz. I jeszcze Magda Gessler z ekipą. Zapraszamy. Ekipa kuchenna, Magda Gessler i Makłowicz, dawajcie. Chodźcie tutaj. Ja też jestem wstydliwy. Naprawdę. Ekipa kuchenna, to oni gotują, kroją, marynują. I słyszałem, że była jedna taka, co chciała karpia utopić. Brawa, kochani, brawa dla nich. O, i tutaj widzicie szkolny klub dla wolontariatu, Młodzi dla Kamerunu. Nie odchodźcie, ja wam coś powiem. Wiecie, są takie badania, że w Afryce zrobili za blisko studnie i wiecie co? Ludzie się nauczyli od Europejczyków nie gadać ze sobą. Studnia musi być powodem minimum 5 kilometrów od wioski. Bo idą kobiety, plotkują, sobie pomagają, chłopa wyhaczą na boku i wracają i szczęśliwi. A u nas każdy tylko w oknie mówi, ty patrz, spod szóstki leci. A tamta tak se rąbnęła, bo proboszcz dzwoni na mszę. No. Także brawa jeszcze raz dla nich. Dziękujemy wam serdecznie i Stienko, powiedz ciepłe słowo, ale nie mów węgiel.
Są to wolontariusze Szkolnego Klubu Wolontariatu Młodzi dla Kamerunu. My jesteśmy umiejscowieni z naszą szkołą Technikum nr 5 na ulicy Botanicznej w Zielonej Górze. Więc jeśli macie Państwo wnuki, które wybierają się do szkoły średniej i chcecie, żeby byli tacy cudowni, to koniecznie musicie im podpowiedzieć, żeby przyszli do naszej szkoły, prawda? Super. Także bardzo Wam dziękuję. To jest moja ekipa. Niektórzy są w ogóle z pierwszej klasy, są tutaj pierwszy raz. Podoba Wam się? Podoba im się. Przyjedziecie jeszcze? Natomiast ekipa Magdy Gessler, ostatni rząd, ostatnia klasa. Angelika, Mariola, Dawidek, Marcin, jeszcze Grzesiu. Moi drodzy, zakupy robiliśmy od środy. Od wczoraj bawiliśmy się w masakrowanie karpi i w ogóle, ale nie mówcie nikomu, bo to ponoć teraz jest karalne.
A zgadnijcie, co myśli karp, jak widzi wędkarza przed Bożym Narodzeniem, jak przy stawie z wędką. Wiecie, co myśli? Przysłali zaproszenie na stół wigilijny. <laughs>
No to u nas tych zaproszeń było <laughs> bardzo dużo, ale pomógł nam w tym pan Ryszard Frąckowiak, Karpiel. Otrzymaliśmy od niego zestawu, część kupiliśmy, żeby było tego dużo, ale część otrzymaliśmy i tak naprawdę nasza Wigilia odbyła się tutaj dzięki wielu darczyńcom. Naszym gospodarzem jest pani dyrektor MOK-u Jola Matuszkiewicz. Mieliśmy wiele darowizn i mieliśmy wiele darów i osób, które wspomagały nas. Nie chcę nikogo pominąć, więc powiem tylko, że bardzo, bardzo serdecznie im dziękuję. Jestem wdzięczna za wsparcie i za pomoc, dlatego nie będę wymieniać z imienia i nazwiska. Jeśli byście chcieli zobaczyć, kto nas wspierał tak naprawdę, to logotypy tych organizacji, wszystkich osób, które nas wspierały, plus właśnie imiona i nazwiska były na tym filmie, były na zdjęciach i są na zaproszeniach wigilijnych, więc można zobaczyć, kto nas wspomaga. Także moi kochani, bardzo, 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 bardzo wam serdecznie dziękuję. Bez was bym tego nie zrobiła. No i bez mojego księdza proboszcza, który jak zwykle kolejny raz się powtórzę, pozwala mi na to szaleństwo, ale ja muszę was co roku zobaczyć, bo ja bym nie przeżyła, nie usiadłabym do stołu, jakbym nie zobaczyła, że wy w końcu wszyscy tutaj jesteście. Wielkie brawa dla was.